Witam Was kolejny raz, tym razem ta lokomotywa bohaterem mojej serii 4 razy ET22 271 od PIKO, zielono-zielona, klasyczna. No, zaryzykowałbym twierdzenie, że najpiękniejsza, jaka kiedykolwiek pojawiła się w wydaniu PKP, i to malowanie klasyczne, jeszcze bez dodatków, bez żółtego czółka. I z tą lokomotywą spróbuję zestawić cztery różne składy na mojej makiecie, takie jakby jak najbardziej oddać ducha tej epoki i zobaczyć, co najbardziej pasuje. Ja jeszcze zerknę dla pewności tutaj u siebie na plakietkach, żeby nie pomylić i wiedzieć dokładnie, o jakiej epoce tym razem mówimy i jaki to jest w ogóle numer od producenta PIKO. ET22 271 PIKO 96333, opisana jako piąta epoka. Zatem jest tu podejrzenie, że to żółte czółko kiedyś było, później zamalowane znowu. Mamy lata 90., początek 2000, tak z grubsza mówiąc, zatem myślę, że tutaj nie będzie problemu z jakimiś składami. Idę na żywioł, wpisuję ET22 PKP w Google, w wyszukiwarkę i mamy. No mamy na pewno model. Pojawia się głównie z żółtym czółkiem, ale to nas nie interesuje. Oczywiście mamy kolejne malowania z szóstej epoki. Nie. To malowanie inne niż będę na tory ustawiał lokomotywę, też fajne. Węglarki super, ale próbuję szukać coś lepszego. No i mamy tak, trochę luzaków, trochę gadżetów. Mamy fajny skład, ale nie to malowanie. Liczę na to, że coś zaraz znajdę. Tutaj mamy całą gamę lokomotyw czekających chyba na złomowanie raczej. Tutaj nie wypatrzymy. Tu szósta epoka, nie. Jedziemy dalej. No tu coś jest. No i może to będzie pierwsza inspiracja. Uwaga. ET22, zielono-zielona i wyłania nam się tutaj Bohun. Tomo 1976, Galeria Kolejowa, od niego wzięte zdjęcie, lokomotywa paskudnie pomalowana, ale będzie inspiracją. Nie ma sprawy, jest ciężka towarowa lokomotywa i wagony Bohuny, mam dwie sztuki, zatem pierwszy skład z Google to będzie inspiracja ET22. No to szukam kolejnej inspiracji.
YouTube ET22 PKP. No i zobaczmy, co na dzień dobry pojawi się w YouTubie. Mamy szóstą epokę, mamy coś oryginalnego, mamy filmy z makiety Roberta, tu jest Piotra, no jest ok, ale no szukamy czegoś w oryginale. Mamy szóstą epokę, nic dobrego na razie. Sprawa wydawała się prosta, a prostą nie jest. Pozostałości zielonych składów takie sobie. No to jest ta lokomotywa na moim filmie, ale szukam czegoś w oryginale. No i teraz zaczynają się już google'owe i YouTube'owe fantazje, czyli nie mające nic wspólnego z tym, co szukamy. Lokomotywa. Żeby wiedział YouTube, czego szukamy, no to szukamy lokomotywy. No jest fajna lokomotywa, ale jest luzak. Nie fajnie. Mamy u Roberta parę filmów, u Piotra, ale to dalej nie jest czysta, oryginalna inspiracja. Mamy coś tutaj. Morfeusz 120. Film może być długi, ale w zapowiedzi jest ET22, które nas interesuje. Mamy kibelek, jedziemy dalej, przesuwamy. Gdzie jest to ET22? Wgrywa się, długo się wgrywa, ale coś z tego będzie. Drążymy temat. Dalej przyspieszam. No dawaj, byczku. Rusza. Dobra, jeszcze dajemy go do przodu. Wyłaniają się cysterny. No to ciekaw jestem, jakie to są cysterny. Z której epoki? Czy to są Gatixy szóstoepokowe? Jeszcze musimy troszkę. Uwaga, jest lokomotywa. No i są troszkę... Zatrzymam na chwilę, żeby było mnie słychać, bo głos jest tutaj w pociągu dość duży. No są to cysterny, nieznane mi jeszcze, nawet nie wiem przypisane do jakiej epoki. Nie mam takich modeli, ale sam fakt cystern jest godny pochwały. Zatem jedziemy film dalej.
No skład fajny, ale dalej jestem w kropce. Nie mam takich cystern, nie zdobędę takich. Nie są to Gatixy. To spróbujmy jeszcze tutaj. Jest Morfeusz 120, kolejny film. Trax Lotosu wyłania się gdzieś z tyłu. Nie, film trwa 11 minut, więc chcę wyłowić tutaj. O! No chciałbym, żeby ten byczek ruszył. On tylko stoi, no ale niech będzie. Niech będzie. To niech będzie druga inspiracja, coś innego, coś niezwykłego. Mamy stare malowanie, zielono-zielone, mamy platformy, mamy kontenery. No nie mam oczywiście dokładnie takich jak tutaj, chociaż one są najpopularniejsze, ale zapisuję. ET22, propozycja z YouTube'a od Morfeusza 120, będą kontenery. Jedziemy dalej. I trzecia inspiracja, tym razem moja, kryje się w tym zdjęciu. ET22 w naszym malowaniu zielono-zielonym i wyłania się za nim, no ja już wiem co to jest, mało widoczne, ale jednak sznur węglarek brązowych od T-Mechatronic z YouTube'a. Spróbujmy, co tutaj się dzieje. Możemy powiększyć, możemy. Majestatyczna jazda, wolniutka. No i to będzie to, co będę chciał odwzorować jako moja propozycja. No i nic dodać, nic ująć. Brązowe węglarki za ET22, klasyka klasyki. To będzie propozycja numer 3 moja. No i czwarta propozycja, tym razem z inspiracji kolegi Przemysława Baszczyka, który mi tu kiedyś zaproponował, żeby do byczka podpiąć cysterny 406, DEC i podobne. No też nie znalazłem takiego filmu dokładnie. Mam PKP Tarnowskie Góry, właściwie to jest pełny nick. Jest byczek, troszkę słaba jakość widzę w malowaniu niebieskim szóstej epoki, ale o dziwo ciągnie Nasze cysterny w starym malowaniu. Jeszcze zerknę, ile lat temu film nakręcony. 9 lat temu. Nagrano w 2014, czyli teraz już 10. rok jest. No i jest typowa dyrekcja eksploatacji cystern. My nagniemy rzeczywistość, lokomotywę damy bardziej pasującą do tego zestawu. No i ten piękny sznureczek będzie czwartą propozycją. Zatem wracamy jeszcze raz. Taka lokomotywa, pierwsza propozycja z bohunami, druga propozycja z tego zdjęcia, niebieskie szóstoepokowe platformy z kontenerami. Jedziemy dalej, mamy ten skład z węglarkami i ostatnia propozycja z cysternami DEC. No to co, jedziemy na makietę i 4 razy byczek ET22 271 od PIKO w akcji. Zapraszam.
Ok, i już jestem przy makiecie. Wybrana lokomotywa czeka na swoje 5 minut. ET22 271. Troszkę oddalę, pokażę oznaczenia na pudełku. Pudełko troszkę już nowsze. I takie numerki są z pudełka. 96 333 ET22 271 PKP, epoka 5. No i właściwie tyle, co powinienem pokazać o tej lokomotywie. Resztę wszyscy wiemy. I teraz obrót kamerą i jesteśmy w miejscu przygotowanych składów. Jeszcze troszkę mogę oddalić. Cztery różne zgodnie z tym, co zapowiadałem. I mamy tak, na pierwszym torze już nie pierwszy raz dwa takie bohuny. Wyjątkowo te wagony mają szczęście do lokomotyw towarowych. Chętnie są do nich podpinane, być może dlatego, że to są po prostu ciężkie wagony. Nie mam niestety ich numerów, pochodzą z zestawu startowego PIKO. Trzymam je w zbiorczym opakowaniu. Drugi skład, ten z YouTube'a, to są takie platformy niebieskie z kontenerami. Ostatnio było kilka z pustymi, dzisiaj dopchałem na maksa. Niestety kontenery starszych typów. I tutaj również nie mam dedykowanych pudełek, nie pokażę Wam numerów, bo trzymam je w takich zbiorczych pudłach tego typu. Pokazywałem je nieraz, ale jeszcze raz pokażę. Troszkę dla wygody. Są specjalne przegródki, brązowe, niebieskie platformy. Dodam tylko jeszcze, że te dłuższe To są od roco. To jest ta dłuższa, gdzie mieszczą się aż 3 kontenery. Te krótsze to jest Rivarossi. Taki potrójny set Rivarossi kiedyś wyszedł. To nie są wagony PKP, ale bardzo dobrze udają je. Nie jest to widoczne, więc po prostu idę na skróty. Trzeci skład. No i tutaj również nie ma wielkiego odkrywczego z mojej strony. Popatrzcie, to są brązowe węglarki. Tym razem za to mam pudełeczka. Pokazywałem je już kiedyś. Tym razem pokazuję dla tych, którzy nie widzieli poprzednich filmów. Albert Model 50. Ja doczytuję tutaj 0011, zestaw dwóch węglarek typu 401 WBPKP. Tu epoka czwarta. I drugi podobny, ale nie identyczny. To jest ten zestaw 500014. Te są opisane jako epoka piąta, również 401 WB. To jest węglarka trzydrzwiowa. Nie wiem, czy to będzie widać jak tu. Natomiast na początku składu dla uzupełnienia i któraś tam z kolejnych węglarek to jest roco. I taki podwójny set 76038, piąta epoka, 2 razy EA osy, dwudrzwiowe węglarki, jednej i drugie drzwi. Ładunek, kiedyś chwaliłem się, profesjonalny, dokupiony na Allegro. Tu akurat polecałem już go. I czwarty skład, takie cysterny. I tutaj również żadne zaskoczenie. Tak już jest, że jak nie ma co dać, to się daje cysterny. I ta propozycja od Przemysława Baszczyka. Zatem na spokoju można powiedzieć, że bez problemów ten skład pasuje. Jedne z oznaczeniem DEC, drugie bez oznaczenia, aż 7 sztuk. Wszystkie oczywiście od piko. Przykładowy numer, bo nie chcę pokazywać wszystkich 7 pudełek, a trzymam je akurat te wyjątkowo w oryginalnych pudełkach. 58454, epoka czwarta, typ 406R PKP. Zobaczę, czy gdzieś jakieś inne oznaczenia jeszcze. No jest na przykład, moment, tu mam jeszcze opis z Gatixa.
Jest epoka również piąta. Cysterna na przykład z tym numerkiem. Złapiemy ostrość, złapiemy 5, 8, 4, 5, 7. Piąta epoka, cysterna 406 RA. Jest ich aż 7, mieszczą się na torze, zatem skład dość fajny. Za chwilę mała reorganizacja i 4 przejazdy przed nami. Zapraszam. Lokomotywa w kadrze, plakietka w ręce, już nie pokazuję. Jedyneczka włącz, wyłącz. No to zobaczmy. Nie ten jeszcze numer lokomotywy. Teraz. No i to jest niestety wada tego dekodera. Popatrzcie, jest załączony dźwięk, ale jest całkowita cisza. Daję na przykład siódemkę. Wszystkie elementy, które chciałbym, aby lokomotywa teraz, stojąc na takim biegu jałowym miała, muszę załączać, wyłączać ręcznie. Troszkę komplikuje mi to sprawę, zwiększa trudność obsługi, no ale trudno, muszę sobie z tym poradzić. Lekko oddalam i przygotowuję się do ruchu pierwszej lokomotywy. Dobrze, ruszamy w takim razie po pierwszy skład, dwa bohuny. Lokomotywa ginie nam za następnymi, ale nie mogę ich przestawić, gdyż wchodziłyby już na kolejny tor, zatem ręcznie dwa bohuny. Może trochę oddalę, żebyśmy mieli przegląd sytuacji, chociaż lokomotywa ginie. To jest właśnie to ciche wyciszenie całkowite na stojącej lokomotywie, które bardzo mi się nie podoba. Wygląda, jakby była lokomotywa wyłączona całkowicie. No to szybko semaforek 190. Mamy to. Jedziemy składem osobowym. Szukam na rozpisce, czy mam w towarowej lokomotywie gwizdek. Jest pod 19, tak bardzo nietypowo. Uwaga. Gwizdek za to donośny. Zatem jedziemy pierwszym składem ET22 i dwa bohuny. O, pojedziemy. Trzeba pomóc. Przy wolnym starcie lokomotywa nawet taka sześcioosiowa ma problemy.
Dekoder nieoryginalny pikowski i niestety troszkę gorsza jakość. Przypominam pierwszy przejazd z propozycją z Google ET22 i dwa bohuny PKP. No i mamy to pierwszy przejazd za nami. Spróbuję rozpiąć za chwilę bohuny. Zobaczymy, czy mi się to uda, bo zaczep dość mocno tutaj sprzęgoczkowy jeszcze podgięty trzyma. Z trudem, ale się udało. Jeszcze wykoleiłem. Cofniemy. No to spróbujmy lokomotywą odjechać i za chwilę podjeżdżamy pod platformę z kontenerami. Ponieważ mamy inne sprzęgi, musiałem ręcznie przestawić lokomotywę i dopiero teraz mogę podjechać pod zaplanowany skład. Porównanie, no jest ok. Fleischmann krótkie sprzęgi dość łatwo się sprzęgły. A jaki mamy dźwięk sprzęgania? No na przykład dwunastka. No taki inny trochę. No to w międzyczasie światełko i próbujemy jechać ze składem numer 2. Tym razem platformy z kontenerami.
No i w ten oto sposób dojechaliśmy z drugim składem do celu. Lokomotywa. Mogę ją teraz spokojnie odczepić, bo pozostałe składy też są składami towarowymi i też są na krótkich sprzęgłach Fleischmanna. Spróbuję w takim razie podnieść wagon, żeby wyczepić. Lokomotywę możemy zwolnić. I za chwilę podjeżdżam pod skład numer 3. Ok. Pomożemy węglarkom. Są dopięte. Ustawiona lokomotywa. Został tylko jeden element, nastawa na semaforze. Mamy zielone światełko. No to spróbujmy może jakąś postojową trąbeczkę tutaj. No i niech będzie taka trąbka, żebyśmy wiedzieli, że zaraz ruszamy. Skład numer 3. Klasyka byczek, klasyka węglarki. Zatem złota era PKP. Węgiel jedzie z Katowic do Gdańska.
No i coś mi się wydaje, że w przypadku tej lokomotywy ten skład, który teraz jedzie, będzie zwycięzcą. Najbardziej klasyczny z klasycznych. Przypominam, że czekają jeszcze tutaj cysterny, które popycham. One też są dopasowane do niej idealnie, ale nie ma jak te węglarki, jak sądzę. I dojeżdżamy trzecim składem do końca, zatem zostały nam jeszcze cysterny. Wypinam zatem węglarki i przestawiamy lokomotywę na kolejny czwarty tor. Muszę jeszcze przesunąć ręcznie węglarki, żeby się cysterny zmieściły. Przestawię zwrotnicę i za chwilę ostatni przejazd. No i myślę, że sprzęgnięcie było takie jak trzeba, leciutko dopchane. No to próbujmy od razu, czy uda się z czwóreczką ruszyć w trasę. Uwaga, ET22 271 i taki sznurek aż 7 cystern 406 od PIKO. Ruszamy w czwartą trasę.
I jeszcze jedno filmowe ujęcie ET22 ze sznurkiem cystern. Monochromatyczny skład, bardzo klasyczny. Ok, i to tyle w tym odcinku. 4 razy z ET22. Przypominam, z jedynką skład bohunów, z dwójką takie platformy z kontenerami, trójeczka węglarki, czwóreczkę widzicie, skład cystern. Zatem czekam na Wasze głosy, który z tych był najbardziej pasujący do tej lokomotywy. A ja się z Wami żegnam i trzymajcie się do następnego odcinka. Na razie, cześć.